Hej, przyjaciele! O, celebrujecie Dzień Świętego Patryka? Uczycie samochodziki tradycyjnego irlandzkiego tańca? To jest super! O, o, Carl, ktoś potrzebuje superciężarówki. Ben i Gary transportują złoto i kartonową tęczę na naszą imprezę. Jadą do cukierni Carrie, gdzie odbędzie się poczęstunek na cześć święta. I właśnie wtedy stało się to! Carl, musisz im pomóc! Wow, widziałeś ten korek? Myślisz, że to przez naszych niesfornych przyjaciół? Więc co zrobimy? A, chyba masz już jakiś pomysł. Super pociąg! Tak jest, w drogę! Wow, jesteś taki szybki! Super ciężarówko, co tam stoi? O nie! On nie może zapalić silnika! Super ciężarówko, hamuj!
Uff, mało brakowało. A więc silnik ci zgasł i nie mogłeś go odpalić? Spróbuj jeszcze raz, może tym razem będziesz miał szczęście. Haha, tak jest! Dalej, Carl, ruszamy! Ależ tu bałagan! Chłopaki, czy wszystko z wami okej? Superciężarówko, musisz coś zrobić.
Mhm. Hum.
Magnes?
Dee boo.
Patrzcie, co się dzieje! Wow! Haha, tego się nie spodziewałem. Dobrze, dobrze, pospieszmy się teraz. Kari wciąż na nas czeka.
Nemo, no!
Superciężarówko, ty też powinieneś tam pojechać. Hej, Kari, czy jesteśmy na czas? O, to takie miłe z waszej strony. Chcecie podziękować superciężarówce. Bawcie się dobrze.